Co się stanie, gdy przestaniesz jeść na 48 godzin? To pytanie pada bardzo często i brzmi nawet dla niektórych drastycznie, prawda? Przestań jeść na 48 godzin. Dla wielu osób to jest wręcz szokujące, może nawet być niebezpieczne, ale co jeśli Ci powiem, że to zależy, że ten jeden ruch może tak naprawdę zadziałać tyle samo złego, co dobrego, że można na przykład z jednej strony zresetować Twój układ odpornościowy, poprawić metabolizm i przywrócić kontrolę nad jedzeniem. Zresetować oczywiście w cudzysłowie. I teraz nie chodzi o katowanie się, nie chodzi o głodówkę z desperacji, chodzi o coś, co zostało udowodnione naukowo, że Twój organizm potrafi sam się oczyszczać, naprawiać i przyspieszać regenerację, jeśli dasz mu do tego odpowiednie warunki. I jednym z najpotężniejszych narzędzi czasami nie są leki, czasami nie są suplementy czy kolejne detoksy, tylko powstrzymanie się od jedzenia, szczególnie tego nieodpowiedniego. I w tym filmie oczywiście pokażę Ci, co dokładnie dzieje się z Twoim ciałem podczas tych 48 godzin postu. Kto może z tego skorzystać, kto powinien uważać i jak to zrobić przede wszystkim z głową, bezpiecznie, krok po kroku. Zanim przejdę do konkretów, pamiętaj, że przepisy i ćwiczenia, które ja polecam, są poniżej w opisie pod tym filmem, możesz sobie je sprawdzić. Bardzo proszę, napiszcie mi w komentarzu, czy już robiliście jakiś dłuższy post, jeżeli tak, to na ile godzin i jakie mieliście jego efekty. Jestem bardzo ciekaw, jak to u Was wygląda, a teraz przechodzimy do konkretów. Zacznijmy od faktów naukowych. Gdy przestajesz jeść, Twój organizm nie panikuje, nie zaczyna natychmiast spalać mięśni, wręcz przeciwnie, wchodzi w tryb adaptacji. I dzieje się mniej więcej tak, że po 12 godzinach bez jedzenia poziom insuliny we krwi po prostu naturalnie spada. To oznacza, że organizm przestaje magazynować i zaczyna sięgać po rezerwy energetyczne. Głównie oczywiście będą pochodziły z tłuszczu. Zaczyna też się proces autofagii, czyli naturalnego czyszczenia komórkowego. Organizm rozkłada i usuwa uszkodzone białka, martwe komórki i wszystko to, co jest mu po prostu niepotrzebne. Po mniej więcej 16-24 godzinach rośnie poziom hormonu wzrostu, nawet 5-10 razy. Hormon ten pomaga m.in. chronić mięśnie, wspiera regenerację i zwiększa spalanie tłuszczu. To przeciwieństwo tego, co, uwaga, wiele osób myśli, że głodówka równa się utrata masy mięśniowej. Badania wskazują, że krótkie posty wręcz nawet mogą wspierać taką budowę mięśni przez lepszą wrażliwość na insulinę i regenerację. Oczywiście patrzymy tutaj bardziej długoterminowo. I teraz między 24 a 36 godziną Twoje ciało Zaczyna tak naprawdę produkować ciała ketonowe. To alternatywne paliwo dla mózgu. I teraz wiele osób w tym momencie odczuwa poprawę koncentracji, uspokojenie, większą jasność myślenia. To moment, w którym mgła mózgowa znika, a głód zaczyna po prostu maleć, tak paradoksalnie maleć. I teraz między 36 a 48 godziną proces autofagii wchodzi na jeszcze wyższy poziom. Układ odpornościowy zaczyna produkować wręcz nowe komórki. Oczywiście to nie magia, ale to realne zmiany biochemiczne, które zachodzą w Twoim ciele, jeśli przestaniesz jeść na te 48 godzin. Teraz z drugiej strony, żeby nie było aż tak kolorowo, bo wiem, że część osób, szczególnie w internecie, lubi wyolbrzymiać nie wiadomo jakie korzyści związane z postem. Pamiętaj o tym, że ten post nie jest dla wszystkich. Za chwilę powiem, kto nie powinien go robić. Pamiętaj o tym, że taki post może też obniżyć poziom Twojego testosteronu. Pamiętaj też, że to jest tylko i wyłącznie narzędzie, które pomaga. To nie jest tak, że tak wprowadzenie takiego postu nagle zmieni Twoje życie i Twoje zdrowie. Wiele osób zdecydowanie przypisuje zbyt dużo korzyści do tych 48 godzin. Pamiętaj o tym, żeby na wszystko patrzeć bardziej w długim terminie. Teraz idźmy dalej w to. Dobra, to teraz uporządkujmy sobie, zanim przejdziemy do tych jeszcze ciekawszych informacji. Kto powinien spróbować takiego postu, a kto nie powinien? Bo post 48 godzin nie jest dla każdego, ale dla wielu może być oczywiście potężnym narzędziem do takiej zmiany i do czegoś po prostu wprowadzenia nowego. Więc dla kogo? Przede wszystkim dla osób z insulinoopornością. Tylko też pytanie, na jakim poziomie ta insulinooporność jest, bo w momencie, kiedy u kogoś ten poziom glukozy spadnie zbyt nisko, to staje się to niebezpieczne. Więc dla kogoś przede wszystkim, kto już próbował wcześniej postów i dobrze się w trakcie i po nich czuł. Osoby, które mają zapalenia jelit, problemy z apetytem, z napadami głodu. Tutaj u niektórych ten post może się sprawdzić, ale u niektórych może zadziałać zupełnie odwrotnie, więc tak naprawdę trzeba zawsze to najpierw skonsultować z lekarzem lub dietetykiem, zanim taki post wprowadzisz. Ja jestem ogromnym przeciwnikiem wprowadzania takiego postu z dnia na dzień, czyli jeżeli ktoś ma na przykład dużą nadwagę lub otyłość i nagle zobaczy taki film, pomyśli, o, ten post jest dla mnie, wprowadzę go, to może się okazać, że to jest bardzo zła decyzja, bo twój stan zdrowia na to nie pozwala. Post przede wszystkim będzie dobry dla osób, które są zdrowe, które nie mają problemu z poziomem glukozy we krwi, nie mają problemów z tarczycą i ze stresem i są wyspane. To są bardzo ważne elementy. Mało tego, jako dietetyk kliniczny dodam też, że osoby, które w ogóle mają zaburzenia odżywiania albo historię w ogóle kompulsywnego objadania się, anoreksji, bulimii, dla nich post niekoniecznie może być dobry, może być tak naprawdę wyzwalaczem. Nawet jeśli czują się silne, ryzyko powrotu do takich destrukcyjnych mechanizmów może się wtedy zwiększać. Takiego postu też nie polecam kobiet, które mają nieregularny cykl miesiączkowy, mają bardzo niski poziom tkanki tłuszczowej, mają dużo stresu lub niską dostępność energii, bo post wpływa na hormony, a układ hormonalny kobiet jest bardzo, bardzo wrażliwy.
I to nie znaczy, że kobiety nie mogą pościć, ale muszą to robić po prostu bardzo mądrze, muszą być do tego przygotowane, zazwyczaj krócej i uwaga, podkreślam to, z takim silnym wsłuchaniem się w swoje ciało, czyli na bieżąco reagowanie, co się dzieje. I oczywiście też dodam na koniec jeszcze osoby, które przyjmują leki na cukrzycę, na ciśnienie, choroby tarczycy. Jeszcze raz mówię, zbyt długi post może zmieniać nawet ich działanie, a brak jedzenia wpływa na wchłanianie i metabolizm leków. I tutaj obowiązuje jedno, konsultacja z dietetykiem lub lekarzem. No dobra, teraz przejdźmy do tej ciekawszej części filmu jeszcze, czyli zacznijmy od przygotowania. Czyli jak wygląda to 48 godzin postu. Największy błąd to wejście w post bez planu. Dzień przed rozpoczęciem jedz normalnie, ale tak w miarę lekko, czyli unikaj śmieciowego jedzenia, raczej same naturalne produkty, to jest podstawa. Ostatni posiłek powinien być bogaty w białko i dobre tłuszcze i błonnik. Na przykład jajka z warzywami, ryba z kaszą i oliwą. Im mniej cukru na starcie, tym łatwiejsze przejście przez ketozę. I teraz, gdy rozpoczynasz post, twój organizm przez pierwsze 12-18 godzin będzie korzystał prawdopodobnie z tego glikogenu, czyli możesz czuć głód, ale nie panikuj, to naturalne. Kluczowe oczywiście tutaj będą płyny. Pij bardzo dużo wody, ale najlepiej z dodatkiem soli, potasu i elektrolitów, no bo możesz pić też czarną kawę oczywiście, tylko znowu bez mleka, bez słodzika, zieloną herbatę, napary ziołowe, ale nie pij już napojów zero raczej, nie żuj gumy, no bo nawet one mogą w jakimś kontekście przerwać ten post, jeśli tak naprawdę aktywują trzustkę. W ciągu dnia najlepiej nie planuj ciężkich treningów, raczej jeżeli już ma być aktywność, to spacery, rozciąganie, lekki taki ruch. Siłownia na czczo w drugim dniu postu raczej to będzie już taki niepotrzebny wydatek energetyczny, bo twój organizm i tak już pracuje na wysokich obrotach. Oszczędź mu dodatkowego stresu. Dzień pierwszy jest zdecydowanie u większości osób trudniejszy, no bo mózg woła pora na lunch, pora na przekąskę, a to nie jest fizyczny głód, to jest nawyk. I pomoże takie rozproszenie czasami, czyli czytanie książki, telefon do znajomego albo do przyjaciela, ogólnie relacje i tak dalej. Nie skupiaj się na zegarku, bo tak naprawdę przetrwanie tego pierwszego dnia, tej pierwszej nocy bardzo dużo zmienia i daje takie poczucie takiej mocy. Drugi dzień u wielu osób jest zaskakujący, no bo większość osób odczuwa mniejszy głód, a większą jasność myślenia. Pojawia się taka lekkość, takie wyostrzenie zmysłów i spokojna energia. To jest moment, w którym tak naprawdę ciało przełącza się na inne źródło paliwa, czyli na ciała ketonowe. I właśnie wtedy najwięcej dzieje się w środku, w autofagii, w pracy mitochondriów i w regeneracji. Niektóre objawy mogą się oczywiście pojawić, tak jak uczucie zimna, suchość w ustach, wahania nastroju, To normalne, ale jeśli pojawią się silne osłabienia, zawroty głowy czy przy wstawaniu silny ból głowy, to od razu przerywaj ten post, nie rób go na siłę. Podkreślam jeszcze raz, nie rób na siłę postu. Bezpieczeństwo jest podstawą. Celem nie jest wytrzymać, tylko celem jest dać ciału przestrzeń do regeneracji. To jest klucz postów, więc nie rób go na siłę. A propos, jeszcze mi się jedna rzecz przypomniała. Pamiętajcie z tą autofagią, bo to jest hasło, które bardzo ładnie się niesie. Ta autofagia działa w organizmie cały czas. Ona oczywiście może działać mocniej lub mniej, ale ona działa. Nawet jak jesteś w deficycie kalorycznym, również ta autofagia będzie zachodzić. Więc to nie jest tak, że tylko podczas postu ona trwa. I teraz to, co jest istotne, czyli moment zakończenia postu. On jest bardzo istotny, tak samo jak jego rozpoczęcie. Nie jest moment na nagrodę. Czyli jeśli po 48 godzinach rzucisz się na pizzę, słodycze albo ciężkostrawne dania, no to poczujesz się po prostu fatalnie. Skok glukozy, stan zapalny, rozwolnienie, mdłości to są realne skutki złamania po prostu tych zasad. Twój układ trawienny, daj mu trochę czasu. On był na wakacjach, to może za duże słowo, ale miał wolne, albo po prostu miał bardzo dużo czasu, żeby się zregenerować. Teraz trzeba go uruchomić, w cudzysłowie, powoli, czyli najlepiej zacznij od lekkiego wywaru warzywnego, bulionu, miski gotowanych warzyw z oliwą i po godzinie ewentualnie zacznij jeść już bardziej normalnie, dodaj koniecznie białko, takie jak jajka, ryby, czy ewentualnie nabiał, jeżeli dobrze się po nim czujesz. Ja polecam bardzo unikać słabej jakości pieczywa, słodyczy, tłustych i smażonych dań. Polecam dać takie 6-12 godzin na spokojne wejście w ten taki normalny tryb żywieniowy. Jeśli zrobisz to oczywiście dobrze, naprawdę unikniesz dolegliwości i jeszcze przez kilka dni będziesz czuć taką wyraźną lekkość i większą kontrolę nad głodem. Część osób się teraz pewnie zastanawia, co daje takie 48 godzin. Więc po pierwsze, to jest taki trochę reset głodu, bo większość osób zauważa, że ich apetyt się zmniejsza. Nie tylko w trakcie postu, ale nawet przez kolejne dni. Lepiej czują, kiedy są głodni, a kiedy po prostu sięgają po jedzenie z nudów. To jest bardzo ważny aspekt, szczególnie w długoterminowym odchudzaniu i funkcjonowaniu. Po drugie jest taka, znowu mówię, lekkość, dosłownie i w przenośni, bo układ trawienny wręcz odpoczywa. Pojawia się takie uczucie czystego, lekkiego, pustego brzucha, ale też mniej głodu. Mamy brak wzdęć, lepsze trawienie, u wielu osób znika mgła mózgowa, poprawia się pamięć, koncentracja i sen. To, co jest bardzo ciekawe, to u wielu osób pojawia się takie poczucie kontroli, bo przerywasz pewien schemat jem, bo muszę. Odkrywasz nagle, że głód nie musi rządzić tobą, że nie jesteś niewolnikiem posiłków co 2-3 godziny i to buduje taką bardzo fajną siłę psychiczną. Oczywiście dodam też to, dlaczego wiele osób robi post, czyli spadek masy ciała, bo w ciągu 48 godzin można stracić pewnie między 1 a 3 kg U niektórych nawet pewnie więcej, ale pamiętajcie, to głównie będzie woda i glikogen. To nie jest jakaś tam utrata tłuszczu, no bo w tym czasie się praktycznie nie da za wiele spalić, ale może być to oczywiście dobrym początkiem całego tego procesu redukcji. Zanim przejdę do podsumowania, pamiętaj, że możemy dla Ciebie przygotować z jednej strony cały plan odżywiania i aktywności fizycznej i jednocześnie też popracować nad jedzeniem emocjonalnym i nawykami, a to długoterminowo, jeżeli połączymy, daje świetne rezultaty bez efektu jojo. Na tym polega mój program Metoda Szemraja i szczegóły znajdziesz w opisie pod tym filmem, sprawdź sobie. Więc podsumowując, 48 godzin bez jedzenia to jest duże wyzwanie. Nie dla każdego. Bardzo to podkreślam, szczególnie jako dietetyk kliniczny. To nie jest jakieś cudowne rozwiązanie. Ono ma swoje plusy, ma swoje minusy, jak wszystko w dietetyce. Na pewno wiele osób za dużo nabudowuje historii wokół tego postu. On może pomóc, on daje fajny punkt odniesienia, tylko to trzeba zrobić z głową, bezpiecznie, krok po kroku i się do tego przygotować. To jest mniej więcej tak, jakbyśmy z dnia na dzień podjęli decyzję, że przebiegnę sobie maraton. No to nie jest dobry pomysł. Do wszystkiego trzeba podchodzić stopniowo i jeszcze raz podkreślam, podchodzić procesowo i długoterminowo, co przede wszystkim na mnie fajnie zadziała. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmu. Czekam na Wasze komentarze, jestem ciekawy, jak to u Was wyglądało z postami. Ja robiłem takie najdłuższe posty między 48 a 72 godziny, ale nie było to dla mnie coś niesamowitego. Ja robię zazwyczaj posty takie codzienne, ale krótsze, między 12 a 18 godzin i to pozwala mi optymalnie funkcjonować. Takie jest moje indywidualne podejście. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało u Was. Czekam na te komentarze. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.